Jest to filmik na Waszą prośbę i opowiem Wam dzisiaj o mojej przygodzie z kamieniami, o tym, jak je wybieram, jak je oczyszczam, jak programuję. I uwaga, jest to filmik tylko dla czarownic, więc y, całą resztę zapraszam do oglądania innych filmików. Warto jest się wybrać na giełdę kamieni i zobaczyć je najpierw na żywo, zobaczyć, które nam się podobają. Wiem, że w Warszawie była taka giełda, byłam na niej może osiem lat temu, może jeszcze jest, pewnie w wielu miastach jest. Tutaj w Stanach kilka razy w roku są takie expo, które takie spirytualne, gdzie można kupić różne takie wszystkie właśnie kamienie, szałwie, wszystkie takie spirytualne gadżety i są tam też wykłady bardzo ciekawe. Także trzy, trzy razy w roku, przynajmniej u nas tu w okolicach Chicago, one są i można wtedy, ja tak kupowałam moje właśnie tam, kupowałam moje pierwsze kamienie. Także warto jest moim zdaniem zobaczyć je na żywo, zobaczyć, które nas tak naprawdę przyciągają. Wcale nie musimy nic o nich wiedzieć. Zobaczyć, które nam się podobają, które zwracają naszą uwagę najbardziej. Z czasem zaczęłam też kupować online, ponieważ już się czułam swobodnie z kamieniami, wiedziałam, które chcę, wiem, jak je zaprogramować, wiem, jak je oczyścić, także tutaj nie miałam jakby żadnego problemu i do tej pory w tej chwili już kupuję często. Jak spotkam gdzieś na przykład przy Starówce, ostatnio w Polsce kupiłam na Starówce, tam przy kolumnie Zygmunta jest taki, takie miejsce, gdzie można kupić kamienie i tam właśnie sobie teraz, zobaczcie, z Polski przywiozłam właśnie taki kryształ górski i cytryn. I takie dwa kamienie sobie teraz właśnie w Warszawie kupiłam, także one są od czwartku do niedzieli przy Starówce, ale tam nie ma dużego wyboru. Także mm, polecam wybranie się właśnie na giełdę kamieni najpierw. Warto sobie zdawać sprawę z tego, że wszystkie kamienie, minerały to jest część Ziemi, skorupy ziemskiej. One powstają przez setki tysięcy lat, nawet niektóre miliony. To jest część naszej planety, powstają w wyniku różnych procesów geologicznych i kosmologicznych, na przykład po wybuchu wulkanu. I tak powstają różne kryształy z różnych minerałów. Niektóre powstają na powierzchni lądu, inne pod wodą, w skałach, w zależności od klimatu i różnych warunków atmosferycznych. Na naszej planecie jest podobno ponad cztery tysiące minerałów o różnej strukturze, różnym składzie chemicznym, różnej twardości, oczywiście różnych kształtach, wielkości i tak dalej. I możemy kupić takie kamienie surowe albo oszlifowane, już trochę przerobione. Ten jest jeszcze naturalny. Ametyst. W jakimś kształcie, w różnych kształtach tutaj mam na przykład takie jajka.
Piękne. Możemy je używać jako ozdobę, jako dekorację w pokoju, jako biżuterię, ale od tysięcy lat były używane przez uzdrowicieli, ponieważ te kamienie są częścią Ziemi, naszej planety i mają y, określoną częstotliwość, wibrują na określonej częstotliwości, tak jak wszystkie, y, wszystko, co tutaj się znajduje, i my, i cała natura, wszechświat, y, planeta, właśnie nasza Ziemia. Y, one skupiają energię i oddziałują też na, na otoczenie, mają różne właściwości. Większość ludzi ich oczywiście nie czuje i nie ma w tym niczego złego i można, to, można je po prostu używać właśnie jako dekorację, jako element biżuterii, ale są osoby, które potrafią tę energię wyczuwać. I muszę Wam powiedzieć, że w takim pokoju, w którym jest dużo kamieni, w którym ja na przykład medytuję i tutaj je mam, jest zupełnie inna energia niż w innych pomieszczeniach w moim domu. I są osoby, które potrafią to wyczuć. Myślę, że niezależnie od tego, czy czujemy tę energię, czy nie, warto jest mieć takie kamienie, bo są one piękne, są dekoracyjne, a przy okazji jest to po prostu część naszej planety, jest to natura. Jest wiele stron internetowych i książek, które opisują, jak poszczególne kamienie, jakie mają działanie, yy, kiedy warto jest je i do czego je warto jest je użyć. Natomiast yy, wydaje mi się, że, yy, znaczy ja wiem, że w wielu przypadkach yy, nie musi się to zgadzać z tym, co jest opisywane w książkach, bo to są nasze własne doświadczenie, to, doświadczenia, to my nadajemy przedmiotom, wszystkiemu znaczenie określone i my możemy to zgodnie z własną intuicją i z własnymi przekonaniami możemy, mm, możemy je mm, zaprogramować, powiedzmy. Zaraz Wam zresztą powiem, jak to się robi. Natomiast jeżeli w to też nie wierzymy, to też nie ma w tym jakby niczego tutaj złego i nie musimy wcale w to wierzyć, bo mm, jeżeli ktoś nie wierzy, to oczywiście to też nie będzie miało takiego działania, więc to my nadajemy tak naprawdę moc pewnym, yy, pewnym przedmiotom i yy, tutaj te kamienie oczywiście mają wibracje i można je wyczuć, ale yy, nie musimy się jakby trzymać tego tak bardzo kurczowo i szczególnie tych opisów. Możemy mieć własne doświadczenia, zupełnie inne odczucia i yy, możemy yy, jakby wykorzystywać je też w inny sposób, swój bardziej jakby dostosowany do siebie i to pewnie nie na początku, ale z czasem zacznie, zaczniecie to po prostu czuć. Ja przy wyborze kamieni i tym, co z nimi później robię, kieruję się tylko i wyłącznie moją intuicją, ale na początku czytałam książki, interesowałam się tym, szukałam informacji na internecie, który kamień, jakie ma właściwości i tak dalej, także polecam, warto może najpierw sobie mm, troszeczkę na ten temat poczytać i, mm, i też iść i zobaczyć właśnie na żywo te kamienie i poczuć, które kamienie nas tak naprawdę do siebie przyciągają.
I muszę Wam tutaj powiedzieć, że pierwszymi kamieniami, które mnie do siebie przyciągnęły i to tak naprawdę czułam bardzo silnie, to był cytryn. To był chyba pierwszy w różnych postaciach. Tutaj mam już kilka różnych kamieni. Cytryn i nosiłam go też bardzo długo przy skórze. Czułam silną potrzebę właśnie, żeby ten kamień kupić. A drugim takim kamieniem jest pyryt. I uwielbiam ten kamień do dziś. To jest kamień, z którym się kąpałam często w wannie i który wąchałam. I on miał taką, on czu, po prostu ja czuję zapach ziemi w nim. Jak tak go sobie zaciągnę i bardzo często to robię i uwielbiam właśnie zapach tego kamienia. Nie wszystkie tak pachną, ale akurat te, które ja mam, jeszcze miałam taki jeden, ale nie mam go już. I yy, uwielbiam właśnie ten kamień. Po zakupie kamieni warto jest je najpierw oczyścić. I niezależnie od tego, czy wierzymy to, w to, czy nie, kamienie skupiają energię i są dotykane przez różnych ludzi, zanim na, do nas dotrą. Są w różnych miejscach i w różnych sytuacjach. Nie wiemy, kto i jakie miał intencje po drodze, dopóki do nas nie trafi w nasze ręce. Także niezależnie od tego, czy kupujemy w jakimś miejscu, czy przez internet, ja uważam, że zawsze warto jest te kamienie mm, najpierw oczyścić. Jest wiele sposobów na oczyszczanie kamieni. Ja się tutaj z Wami podzielę dzisiaj takimi najczęściej spotykanymi, takimi, które ja też osobiście stosuję. Dla mnie zawsze pierwszą rzeczą, którą robię po otrzymaniu kamienia, jest podtrzymanie go pod bieżącą wodą przez kilkanaście sekund z intencją, żeby go oczyścić ze wszystkich energii, które mógł w sobie skupić. Robię to zamkniętymi oczami, koncentruję się na tym, żeby ten kamień został oczyszczony. Niedługo to można kilka do kilkunastu sekund trzymać pod wodą. Nawet nasze ciało energetycznie się regeneruje i oczyszcza przez wodę. Woda ma silne właściwości oczyszczające, dlatego jest to pierwsza rzecz, którą ja robię, ale trzeba wiedzieć, że nie wszystkie kamienie można w ten sposób oczyszczać, bo niektóre się rozpuszczają w wodzie i do takich kamieni na przykład należy selenit. Przyniosłam sobie selenity. Mam bardzo dużo selenitów, one mają silne właściwości oczyszczające. I tutaj zobaczcie całą szafkę. Mam, mam jeszcze więcej w domu, w różnych miejscach selenitów. I selenity mają właściwości samooczyszczające, ale pod wodę pamiętajcie, żeby ich nigdy nie wkładać, dlatego że się rozpuszczą. Wtedy takie kamienie, które się rozpuszczają w wodzie, a chcemy mimo wszystko coś z nimi zrobić, możemy je wsadzić do pojemnika z solą i w soli je podtrzymać przez dzień, noc czy kilka godzin i one się wtedy oczyszczą. Natomiast selenit ma właśnie właściwości też takie, że oczyszcza inne kamienie, zaraz Wam powiem, bo są też inne kamienie, które takie mają właściwości i oczyszcza inne kamienie i siebie, także tutaj się tak bardzo nie trzeba selenitem przejmować. Innym niezwykle popularnym sposobem na oczyszczanie kamieni jest zostawienie ich na noc albo na całą dobę na zewnątrz. Jeżeli mamy ogród, to można to zrobić w ogrodzie, można to zrobić na tarasie. Ja najczęściej układam je na tarasie w różnych miejscach. A jeżeli nie mamy takich możliwości, to na parapecie, tak żeby księżyc, światło księżyca nam tutaj świeciło później na te kamienie. Ono w ten sposób się je ładuje.
I tutaj możemy to zrobić najlepiej, takim momentem jest pełnia albo nów. I w okresie pełni, i w okresie nowiu możemy je spokojnie tak właśnie zostawić na noc albo na całą dobę. I dobrze jest na całą dobę i też na słońce, tak żeby one były i na księżycu, i na słońcu. Natomiast tutaj trzeba znowu uważać na niektóre kamienie, takie jak na przykład ametyst, cytryn, kryształy, które mają różne barwy, ponieważ one mogą wyblaknąć od słońca, gdy są za długo na takim ostrym słońcu, także je warto położyć gdzieś w takim miejscu, żeby nie było bezpośrednio na nie słońca. Ja staram się je najczęściej rano zabierać. I zdarzyło mi się, że zostawiłam właśnie dokładnie te kamienie. To jest mały cytryn, a to jest ametyst. I one straciły taką, miały intensywniejszą barwę i właśnie one zostały na pełnym słońcu w południe i troszeczkę wyblakły. I kolejnym takim bardzo popularnym sposobem na oczyszczanie, ale także programowanie kam- kamieni jest medytacja. I możemy tutaj, trzymając je w dłoni, medytować, możemy je położyć gdzieś na y, ciele. I mm, możemy je zaprogramować też. Nie jest to oczywiście konieczne. I możemy tutaj użyć na przykład z książki czy z internetu jakieś wskazówki, co taki kamień robi i w ten sposób go, jakby nadać mu pewne właściwości, ale możemy je też sobie sami stworzyć, wykorzystać do tego, co akurat to, do tego, co my czujemy, jak nam mówi nasza intuicja. I to może być na przykład mm, pomaganie w głębszych medytacjach, w rozwoju duchowym, albo w usypianiu, albo w relacjach, w oczyszczaniu, w jakimś konkretnej, w konkretnym problemie, w, nie wiem, po, w podniesieniu wibracji i energii, co one i tak robią, ale możemy jakby dodatkowo taki kamień jeszcze sobie zaprogramować, a też y, właśnie oczyścić, trzymając na przykład w dłoniach i medytując. Jak często powinno się te kamienie programować? To jest naprawdę sprawa bardzo indywidualna, dowolna i dużo tutaj zależy od tego, jak czujemy i jak to jest, z, jak już sobie później po jakimś czasie po prostu wyrabiamy takie, mm, takie poczucie. I ja na przykład na początku zawsze przy każdej pełni i przy każdym nowiu oczyszczałam wszystkie kamienie. Teraz co któryś raz, jak po prostu czuję, ale są też kamienie, które mówi się, że oczyszczają, mają właściwości oczyszczające właśnie innych kamieni i do nich należy selenit, dlatego ja mam bardzo dużo selenitów w pokoju, ale tak, tak, także karneo, karneol. I to jest taki pomarańczowy kamień, jego też na słońce trzeba uważać tutaj z nim na słońcu. To są takie pomarańczowe, piękne kamyczki, które możemy też poukładać między innymi kamieniami i one podobno mają właściwości oczyszczające. Także możemy oczyszczać raz w roku, możemy oczyszczać przy pełni co miesiąc, możemy oczyszczać raz w tygodniu, możemy je też oczyszczać szałwią. Jeżeli oczyszczacie pomieszczenia szałwią albo palo santo, to również kamienie w ten sposób, ja też to stosuję i to co tydzień, co dwa, Bardzo często. Poza tym ja też kadzidła palę prawie na co dzień, także i one mają właściwości oczyszczające, także tych sposobów jest naprawdę całe mnóstwo i dobrze jest wybrać sobie coś, co, z czym my się czujemy dobrze. A jeżeli ktoś w ogóle w to nie wierzy, to ja proponuję tylko przepłukać je, przemyć z dobrą intencją i po prostu dobrą intencją je jakby naładować. To naprawdę nikomu nie zaszkodzi. Kamienie możemy kupić o różnych kształtach i różnych kolorach. I kształty tutaj mają za zadanie skupiania energii w konkretnym kierunku i one właśnie czasami możemy je kupić w kształcie piramidy, w kształcie stożka, w kształcie różdżki takiej i z nich można też budować takie siatki, układy różne kamieni. Często w książkach o kamieniach znajdziecie takie przy, przykłady, ale na pewno też na internecie i można wtedy właśnie kierować tę energię w określony sposób. I często też osoby, które medytują czy pracują z kryształami, minerałami, łączą kolory kamieni z poszczególnymi czakrami, czyli centrami energetycznymi w naszym ciele. I tak bardzo często na przykład kamienie ciemne, brązowe, ciemny, ciemny bordo na przykład, ciemne ziemiste takie kamienie, na przykład czerwony jaspis albo na przykład tygrysie oko. To są kamienie, które mają, oddziałują i współpracują czy balansują naszą pierwszą czakrę. I tak na przykład karneol, czyli pomarańczowe kamienie w takich barwach troszkę jaśniejszych, w pomarańczach właśnie współpracują z naszą czakrą drugą, żółte, czyli na przykład ten mój cytryn ulubiony z czakrą trzecią i tak dalej. Fiolety, indygo, białe i tutaj kwarce, ametysty i kamienie takie jak na przykład kryształ górski, to one współpracują, balansują nasze czakry górne, które pomagają w klarownym widzeniu, czuciu, w rozwoju intuicji, ogólnie rozwoju właśnie duchowym, medytacji i tak dalej. Uważa się, że kamienie białe, na przykład howlit, działają przy bezsenności, działają uspokajająco, wyciszająco, bardzo relaksująco i warto jest mieć taki kamień na przykład pod poduszką albo w pobliżu miejsca, gdzie śpimy. A kamienie czarne, takie jak na przykład obsydian albo turmalin, chronią nas przed złą energią i tą z zewnątrz, i tą naszą wewnętrzną, i przed negatywnym myśleniem. Oczyszczają nas z tych złych energii, często je odbijają od nas, chronią nas po prostu, ale też dodają energii, regenerują i wzmacniają. Także to są bardzo poży- pożyteczne i warto jest mieć też właśnie czarne kamienie, szczególnie też w miejscach, gdzie używamy dużo elektroniki, przy komputerach, przy telefonach. Właśnie te ciemne kamienie mają tutaj właściwości ochraniające nas.
Kwarc różowy, uważany za kamień miłości, jest takim kwar-, kwarcem, jest takim kamieniem y, relacji. Często robi się z tych kamieni, bo z niektórych kamieni, ale bardzo często właśnie z kwarcu różowego robi się eliksiry, zalewa się wodą, zostawia się to na, niektórzy twierdzą dwanaście godzin, niektórzy dwadzieścia cztery godziny i później się taką wodę pije. Ale tutaj nie wszystkie kamienie możemy tak moczyć i nie, nie, nie ze wszystkich możemy robić eliksiry, dlatego tutaj warto jest wcześniej poczytać na ten temat i się dowiedzieć, które, z których można. Następnie kwarc dymny to jest jeden z moich ulubionych kamieni. Uważa się, że dodaje nam energii, poprawia koncentrację, usuwa blokady energetyczne i akurat mnie się bardzo ten kwarc podoba. I następnie mamy bezbarwny, bezbarwny kwarc, kryształ górski, który jest uważany za jeden z najsilniej działających i na ludzi, i na miejsca. I niektórzy uważają, że jest to w ogóle król kamieni. On ma działanie silnie oczyszczające, pomaga w klarownym widzeniu, w, w, wzmacnia te zdolności paranormalne. Jest też bardzo silnym neutralizatorem energii. Także warto jest taki kamień mieć i również jako kamień ochronny. Oczywiście nie musimy wierzyć w te wszystkie właściwości i nie dla wszystkich one też będą tak samo działać. W to, co wierzymy, jest naszą rzeczywistością. To my nadajemy tej rzeczywistości taką postać, jaką my widzimy, jaką mamy w sobie, jaką my tworzymy. My tworzymy naszą rzeczywistość i warto zdawać sobie z tego sprawę. Także osoby, które chcą ją tworzyć razem z kamieniami, myślę, że to jest fantastyczny pomysł. Trochę magii w naszym życiu naprawdę nie zaszkodzi. Trochę takiej pięknej, dobrej magii, energii miłości. Oczywiście nie są te kamienie konieczne. Ktoś do mnie napisał nawet pod ostatnim filmikiem, gdzie wspominałam o kamieniach, że, że czy ja nie jestem przywiązana za bardzo do kamieni. Szczerze mówiąc, nie bardzo to rozumiem. Nie wiem, jak można być przywiązanym w ogóle do kamieni i w ogóle do jakiegoś przedmiotu. Nigdy nie byłam do żadnych przedmiotów wyjątkowo przywiązana i tak nie do końca to rozumiem, ale może są osoby, które są faktycznie przywiązane. Także kamienie są po prostu częścią natury. Jest tak jakby dla mnie to jest tak jakby część naszej ziemi, którą mogę mieć też w tym domu, który jest tak naprawdę sztuczny. My jesteśmy tak oderwani od natury. Dla mnie to jest takie zbliżenie poza kwiatami, roślinami, które ma się w domu. Moim zdaniem warto jest też mieć kamienie, bo to jest właśnie część tej natury, którą sobie jakoś tam przynosimy do domu. Kamienie warto też nosić jako biżuterię blisko ciała, tak żeby dotykały naszej skóry. Nie, nie jest to oczywiście konieczne. One na przykład odbijają też, tak jak Często się pytacie mnie o ten naszyjnik, tutaj są różne kamienie i one odbijają też energię, która do nas trafia i czasami jest to negatywna energia. Dla mnie jest to sposób ochrony też przed energiami, bo ja jestem bardzo wrażliwa na energię i, i według, według mnie, według tego, co ja czuję, to działa. Ja do siebie nie dopuszczam już bardzo często takich negatywnych energii i dla mnie ja nadaję moc tym kamieniom moją intencją i oczywiście nie muszą to być kamienie, to może być cokolwiek innego, ale ja kamienie uwielbiam i akurat do, y, uważam, że wspaniale mi się tutaj sprawdzają. Akurat w tej chwili nie mam zbyt wielu kamieni, ale bardzo często noszę też jako biżuterię, jako bransoletki y, i pierścionki i, y, I mnie, mnie się to też podoba, jak to wygląda. Ja lubię takie kamienie, ja się bardzo dobrze w nich czuję, ja czuję tę energię i y, z czasem, na początku tak nie było, na początku była to czysta ciekawość, a z czasem po prostu zauważyłam, że one faktycznie, y, czym więcej ich kupowałam, nie mam jakiejś wielkiej, słuchajcie, nie mam jakiejś wielkiej kolekcji, ale to już jest ponad dziesięć lat, kiedy kupowałam sobie gdzieś tam, jak byłam, po kilka takich kamyczków mniejszych, większych i surowych, i różnych, jak widzicie. Nie potrzebuję mieć jakiejś wielkiej, niesamowicie kolekcji, ta, którą mam, już mi wystarcza, już mi się wydaje, że i tak jest ich trochę za dużo, ale naprawdę czuję, że, że one mi dają wspaniałą tutaj przestrzeń, ja się wśród nich dobrze czuję, a to jest najważniejsze, także myślę, że warto jest sobie zrobić taką właśnie przestrzeń, w której się będziemy dobrze czuć. Jeżeli kamienie nam mogą w tym pomóc, to jestem jak najbardziej za. Dziękuję Wam serdecznie na dzisiaj. Mam nadzieję, że jeżeli się zaciekawiliście tematem, to sobie poszukacie sami książki na internecie o właśnie o kamieniach różnych, o minerałach. Myślę, że jest to bardzo ciekawy temat i dla samej takiej wiedzy z ciekawości nawet myślę, że warto jest go zgłębić. Trzymajcie się, życzę Wam pięknego, miłego dnia i przesyłam Wam mnóstwo dobrej energii.